Witam na moim kanale. Dzisiaj pokażę, jak zrobić przepyszne ciasteczka z jabłkami. Sezon w pełni na jabłka, więc korzystajmy. Jabłka obieramy, kroimy w kostkę, przesypujemy cukrem albo ksylitolem, próżymy z łyżeczką masła i gotowe nadzienie. Teraz zajmiemy się ciastem. Musimy wymieszać jajko z cukrem albo z ksylitolem, tak jak w moim przypadku. Możemy to zrobić ręcznie lub mikserem. Dodajemy mleko, szczyptę soli, cukier waniliowy. Natomiast proszek do pieczenia najpierw mieszamy z mąką. Dodajemy również rozpuszczone masło. I teraz będę dodawała mąkę w dwóch partiach. Najpierw jedną część mąki. Następnie resztę mąki. Możemy to początkowo wymieszać łyżką. Później będziemy ciasto już zagniatać ręką. Kiedy już dobrze zagnieciemy ciasto, wykładamy na stolnicę i będziemy teraz kształtować ciasteczka. Ciasto wałkujemy na grubość mniej więcej 3-4 mm, ale ciasto nie jest elastyczne, raczej takie, które się rwie łatwo, więc delikatnie wałkujmy z wyczuciem. Będziemy potrzebować jakiejś formy do wykrawania krążków z ciasta. Możecie użyć gotową formę, możecie to zrobić szklanką. I teraz nasze upróżone jabłka nakładamy na połowę takiego krążka z ciasta, a następnie taki krążek zawijamy na pół, tak jak widzicie na filmie. To nie jest trudne. I z pozostałą częścią ciasta i z pozostałymi krążkami robimy to samo. Nadziewamy jabłkami, składamy na pół, przekładamy na blachę do pieczenia i wkładamy do rozgrzanego piekarnika do 180 stopni na 15-20 minut. Szybki przepis, ciasteczka są pyszne. Dla lepszego wyglądu i efektu możemy posypać ciasteczka cukrem pudrem. Proszę, wypróbujcie ten przepis, napiszcie, czy smakowały Wam ciasteczka. I oczywiście ja życzę Wam smacznego.